Niby w mono, a jednak stereo. Miss Polski 2019 i Miss Polski 2020. Obie były też Miss Beskidów. Obie najpiękniejsze Polki. Czy rywalizują, czy się lubią? Jedno jest pewne, są razem przed naszą kamerą.
Jakieś ploteczki, co?
Miss Polski Stereo. O ironio w mono. Zasubskrybuj nasz kanał, CoSieDzieje TV, zasubskrybuj nas też na YouTubie. Tam wywiad będzie w całości.
Jak myślisz, jakie pytania są najbardziej krzywdzące podczas konkursów?
Powiem tobie, że mogę nawet przytoczyć moje pytanie, kogo zabrałabym na bezludną wyspę. Cieszę się, że jak ty startowałaś, te pytania były już zupełnie na innym poziomie i wy jako kandydatki mogłyście się wykazać po prostu wiedzą i tym, co chcecie przekazać.
Tak.
No jednak do tego czasu nie było takiej możliwości i pytania typu twój ulubiony przedmiot w szkole czy coś.
Tak.
No jest, chyba to są najbardziej takie krzywdzące pytania.
Tak. Takie ukazywanie dziewczyn jako jednak niezbyt mądre mimo wszystko.
Tak, dokładnie. Tak stereotypowo do tego podejść.
Tak, więc ja się cieszę, że w tym roku jakby zmieniło się całkiem podejście i nasze pytania były bardziej głębokie i mogłyśmy właśnie pokazać siebie i to, jak myślimy, co jest dla nas ważne.
Tak.
Także cieszę się, że konkurs się zmienia i idzie w dobrym kierunku.
Dokładnie. Miejmy nadzieję, że już tak zostanie i będzie tylko lepiej.
Tak. Czy uważasz, że pandemia przeszkodziła ci w realizacji twoich planów? Czy masz zamiar je jakby kontynuować jeszcze, już nie będąc tą panującą Miss?
Wiesz co, zdecydowanie jednak większość moich planów i gdzieś tam celów została odwołana. No i nie zdążyłam już tego nadrobić, dlatego zamierzam to zrobić teraz, już jako niepanująca, ale dalej Miss Polski.
A nie jest ci szkoda jakichś eventów, na których mogłaś się pojawić, a przez wirusa jednak nie było to możliwe?
To na pewno, ale liczę, że mnie zaprosisz.
O, chętnie.
Jako osobę towarzyszącą, więc nadrobię wszystko.
<laughs> Tak.
Tak się składa, widzisz.
Jasne, jasne.
Nic nie dzieje się bez przyczyny i mój rok był taki, żebyś teraz ty mnie wtedy zapraszała.
Masz tak w banku.
Dzięki. Którym? <laughs>
Narodowym Banku Polskim.
Okej. Bo wiecie, z tymi bankami to tak różnie.
O!
Miss Polski Stereo na CoSieDzieje TV.
A pamiętasz, jak przekazywałam ci koronę Miss Beskidów?
Bardzo dobrze pamiętam ten dzień. I to chyba wspaniały zbieg okoliczności, że rok później ja tobie przekazałam koronę najpiękniejszej Polki.
Dokładnie. Bardzo się cieszę, że akurat z twoich rąk mogłam otrzymać tą koronę.
A ja się cieszę, że trafiła na twoją głowę. Anka, dawaj, kiedy to było?
Kiedy spotkałyśmy się pierwszy raz?
Wiesz co, to chyba było podczas gali Miss Beskidów, tak mi się wydaje.
Jeszcze wcześniej spotkałam was raz, jak miałyście nagrywane wizytówki.
A tak, podczas przygotowań do finałowej gali, tak, to prawda.
Tak.
To wtedy widziałam cię pierwszy raz, ale nie zamieniłyśmy za wiele.
Nie. Nie, bo chyba w ogóle.
<laughs> W ogóle, no.
<laughs> No.
Tak, ale potem jakoś kontakt się polepszył.
Tak, rozwinęło się.
I tak zostało, tak, do dziś.
Tak jest. Potem dopiero zaczęłyśmy się spotykać.
Dokładnie.
No i zostały przyjaciółki.
Tak.
W ogóle jak myślisz, wiadomo, my jesteśmy, czy my w ogóle jesteśmy takim wyjątkiem, czy w tym świecie istnieje taka przyjaźń, w tym świecie, wiesz, Miss?
Myślę, że tak. Jesteśmy tego dobrym przykładem na pewno.
Dokładnie, to prawda.
Da się pomagać sobie nawzajem, mimo że jesteśmy tak obie miss.
I wspierać się.
I myślę, że inne dziewczyny też tak raczej reagują i też się wspierają, mimo stereotypów, które na pewno są krzywdzące dla nas.
Tak, tak. Tak, to prawda.
Ale myślę, że da się z tego fajnie wybrnąć i mieć przyjaciółkę na całe życie.
Dokładnie. Ale chociaż na tych międzynarodowych konkursach to jest takie normalne, że już na wejściu po prostu z wszystkimi się przyjaźnisz. Wiesz, o co chodzi.
Tak, przyjaźnisz się z każdym, ale zostają ci takie, tak,
Bo ty masz takie doświadczenia, na przykład o, Ania była na tym Miss Globe, to wie, że tam już od razu na wejściu, nie?
są przyjaciółki.
Miss Polski Stereo na CoSieDzieje TV.
A jak w ogóle się tobie teraz studiuje, wiesz, wolisz tą formę online, czy jednak lepiej czujesz się, wiesz, na uczelni?
Jednak zdecydowanie wygrywa u mnie online. Ja jestem tak zadowolona, naprawdę. Jakbym mogła, to chętnie bym tak kontynuowała już do końca studiów, no bo mam dużo więcej czasu na różne inne rzeczy, różne zajęcia, na spędzanie czasu czy z rodziną, czy na jakieś hobby moje. Mam więcej czasu, tak, czy z tobą oczywiście, wiadomo.
Czy ze mną?
Także ja zdecydowanie jestem za formą online, tym bardziej teraz, jak ten rok będzie raczej intensywny, to byłoby mi to bardzo na rękę, gdybym mogła dalej uczyć się z telefonu tak naprawdę.
Dokładnie. Tak, to prawda. To jednak z jednej strony ułatwia, ale też tęskni się w sumie, wiesz, za tym takim społeczeństwem.
Tak, ze znajomymi, tak.
Tak, dokładnie.
Tak, a ty jak?
Wiesz co, wydaje mi się, że też online jest dużo lepszą i łatwiejszą dla mnie formą. No ale teraz już nie mam takiego intensywnego roku. <laughs> Więc, no ale też mi się to podoba.
Czym się, Magda, interesujesz? Opowiedz nam.
Czym się interesuję? No chyba tym, co studiuję, kosmetologią i gdzieś tam w wolnym czasie cały czas pracuję i rozwijam swoje umiejętności manualne i wykonuję na wszystkich różnego rodzaju zabiegi, więc Aniu, kiedy do mnie przyjedziesz?
No to ja czekam. Czekam na zaproszenie, czekam i przyjadę na pewno.
Dobrze, dobrze, okej.
Tak.
Będę twoją osobistą.
A będziesz o mnie dbać w tym roku, żebym zawsze pięknie wyglądała.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Dzięki.
No dobra, powiedz mi, jakie ty masz plany, kiedy za rok przekażesz koronę swojej następczyni?
Dalej się waham, bo stoją przede mną jednak dwie drogi. Czy iść tą drogą bardziej miss i show biznesu, czy jednak pozostać wierna moim pasjom, no i skończyć w policji konnej, bo jednak te konie całe życie się przewijają u mnie. Jest to moja największa pasja. Studia też są po części w tym kierunku, bo jest to bezpieczeństwo wewnętrzne na specjalizacji psychokryminalistyka. Więc jest to dosyć spójny temat. Także zobaczymy, poczekam, skończę najpierw studia i wtedy będę decydować, którą drogą się udam.
Wydaje mi się, że to najlepszy pomysł, ale ty i tak, wiesz, dasz radę połączyć jedno i drugie.
Miss Polski Stereo na CoSieDzieje TV. Razem przed naszą kamerą. Pamiętacie, kiedy pierwszy raz między wami zaiskrzyło?
Magda.
Arr. Ja ciebie poprosiłam, czy idziesz na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy rok temu?
Tak.
I to był pierwszy raz?
Wtedy chyba się pierwszy raz tak spotkałyśmy nie na konkursie.
Tak, chyba tak.
Tak typowo. No i potem się jakoś to tak rozwinęło fajnie.
Mhm. Tak, wydaje mi się, że to był moment, w którym ja byłam wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i dokładnie, i się zapytałam, czy Ania też by chciała, tym bardziej, że jest z Katowic.
A ja byłam do pomocy.
No i się zgodziła i wtedy spędziłyśmy kilka godzin razem i to chyba był ten moment, gdzie przełomowy w naszej relacji, no.
Taki przełomowy. Tak. No i już tak zostało.
I tak zostało. No i super, że Ania została moją następczynią.
Tak. A Magda była wcześniej moją następczynią, więc to jest takie błędne koło.
Tak, tak, to jest taki zbieg tak, dokładny. Na pewno jest większy stres, kiedy wybory odbywają się wśród publiczności, chociaż ja jestem za to wdzięczna, że jednak siedziałaś też ty i moja rodzina, tak, dokładnie, więc jestem za to bardzo wdzięczna, ale chyba emocje towarzyszą kandydatkom te same, czy to z publicznością, czy bez, to jest ta sama adrenalina, to są te same emocje i no nie wiem, jak ty to wspominasz?
Publiczność. Tak, w pierwszym rzędzie. No u mnie teraz trochę czułyśmy się bardziej jeszcze jak na próbie.
O, no tak.
No nie czułyśmy, że to już jest tak naprawdę to na żywo, no bo nic się nie zmieniło praktycznie od tych prób, które miałyśmy w studiu. Jedyną różnicą było to, że jury już siedziało przy stolikach. No a tak naprawdę no nie czuję się tego wsparcia przez kamery. Także no trochę z jednej strony było nam przykro właśnie, że nie widzimy tych naszych najbliższych, którzy nas wspierają. No ale z drugiej strony to był jednak dużo mniejszy stres.
Tak, dokładnie. Też mi się tak wydaje, że ta publiczność dodaje takiego stresu.
Tak, więc
Miss Polski Stereo na CoSieDzieje TV.
szczerze mówiąc, ja bym chciała, żeby moja córka, jeśli sama będzie chciała oczywiście, startowała w przyszłości w konkursach, tylko że myślę, że pozwoliłabym jej na to dopiero jak będzie dorosła.
Tak, tak.
Ale nie zaraz po 18, myślę tak właśnie 20 parę lat, znaczy no wiadomo, już będzie dorosła, więc zrobi jak sama zechce, ale ja bym jej radziła po prostu poczekać i być troszkę starszą i troszkę inaczej patrzeć na pewne sprawy niż jako po prostu jeszcze bardzo młoda kobieta.
Też mi się tak wydaje, tym bardziej, że no, obie gdzieś tam startowałyśmy kilka lat temu. Ja też startowałam i jednak no, to czułyśmy, że to jeszcze nie ten czas.
Tak. Tak. Teraz czujemy różnicę bardzo dużą.
Tak, dokładnie, tak, dokładnie. No tylko to musi być ich decyzja i nie możemy do niczego zmuszać.
Tak.
Ale byłoby super, gdyby nasze dziewczynki się zaprzyjaźniły tak samo jak my i startowały.
Tak. I też wziął udział razem w konkursach.
Tak, dokładnie.
Nie razem, tylko rok po roku, żeby sobie też przekazały tytuł, to by było idealne.
Tak, dokładnie. Obie będą piękne, mądre i na pewno też sobie przekażą koronę.
Tak jest. Tak.
A jak będzie chłopak, to ja nie wiem.
To pójdzie na mistera chociaż, no chociaż, no nie wiem, nie wiem. My sobie przekazałyśmy koronę, nasze dzieci sobie przekażą koronę, wnuki, prawnuki i oby to była taka nasza wspólna już potem historia, taka rodzinna.
Tak, tak. Tak, dokładnie, tak. Którą pozna cały świat.
Tak.
Ja jestem tak dumna i szczęśliwa, bo obie moje. I właśnie po tym konkursie, wiesz, jak już dostałaś tą koronę, to miałam telefonów mnóstwo i powiedzieli, że jestem jak Lewandowski w piłce, to ja tak w konkursach i że teraz pora na hat-tricka. I tak sobie myślę i tak sobie marzę, a jak sobie o czymś marzę, to mi się to na ogół spełnia, że teraz Magda, ty na Miss Universe, a potem tradycyjnie <laughs> przekażesz koronę Ani.
Tak.
Super, kocham was, jesteście moje takie przybrane córeczki.
To co, tak wrócimy z Bielska, idziemy z Tysonem na spacer?
Tak jest.
Przecież ty w ogóle jeszcze nie miałaś okazji wyjść.
Nie.
Właśnie jesteś tak zabiegana, więc zabieram ciebie na godzinny spacer na pewno.
Tak. Ja jestem bardzo chętna, Tyson na pewno też, także...
Tak, już dzisiaj jak go widziałam, tak się cieszył. Bo ja
Tak, no jak jesteś jego ciocią, no to wiadomo, że się cieszył.
mam dla niego prezent.
Tak?
Mhm.
Przy sobie?
Właśnie nie wiem, czy nie zostawiłam w domu, <laughs> ale to zobaczymy. Chyba mam w torebce.
To masz szczęście.
Obiecany, obiecany, tak.
Tak. Także
Tysonik.
popołudnie spędzimy na spacerze.
Tak, razem.
W końcu, ja się w końcu dotlenię, a nie ciągle siedzę w domu.
Dokładnie. I zjemy taki prawdziwy śląski obiad.
No, prawie.
Musimy, koniecznie.